Cześć, dobry wieczór. Uczymy się języka polskiego z Mowart. Dzisiaj Twojej uwadze proponuję krótkie teksty dla początkujących. Zapraszam.
To jest biała czekolada. Ona jest duża i smaczna. To jest czekolada z rodzynkami. Moja ciocia i babcia bardzo lubią takie słodycze. To jest mała szklanka. W szklance jest woda. Woda jest czysta i zimna. To jest pitna woda. Lubisz pić wodę. To jest nasz nowy czajnik. W czajniku gotujemy wodę na herbatę. Potem pijemy zwykłą, zieloną lub owocową herbatę. Lubimy owocową herbatę.